Patrząc na historię XX wieku, nie trudno dostrzec, że zarówno otwarcie totalitarny włoski faszyzm, jak i jego skrajna zbrodnicza odmiana w postaci niemieckiego narodowego socjalizmu cieszyły się szerokim przyzwoleniem, a nawet poparciem społecznym. Zastanówmy się zatem, dlaczego idee jawnie dążące do całkowitej kontroli nad społeczeństwem potrafią być przyjmowane obojętnie lub wręcz entuzjastycznie. A co ważniejsze, czy coś takiego mogłoby się zdarzyć i dzisiaj? Początek roku 1919. Niemcy są wycieńczeni i upokorzeni porażką w I wojnie światowej. W Bawarii, wykorzystując panujące zamieszanie, władzę przejmują najpierw socjaliści, a potem komuniści, powołując Bawarską Republikę Ludową, co pierwotnie zostaje względnie entuzjastycznie przyjęte przez mieszkańców Monachium. Szybko jednak sytuacja się pogarsza i następuje całkowita dezorganizacja życia społecznego. Pojawiają się starcia uliczne między różnymi frakcjami lewicy. Ograniczane są prawa obywatelskie, fabryki strajkują, brakuje węgla. Komuniści rekwirują żywność, a gdy pojawia się groźba interwencji wojskowej z Berlina, zaczynają oni rozstrzeliwywać przetrzymywanych więźniów politycznych. Ludzie się boją, panuje totalny chaos. Jednak w maju do miasta wkraczają złożone z nacjonalistów oddziały Freikorps. Są wśród nich Rudolf Hess, przyszły zastępca Hitlera, i Ernst Röhm, przyszły dowódca szturmowców z SA. Siłą pacyfikują oni komunistów, zabijając około 600 osób, w większości cywilów. A po wyzwoleniu miasta wytaczane są procesy, w których kolejny 1000 rewolucjonistów zostaje skazany na śmierć za zdradę stanu. Brutalne użycie przemocy przywraca porządek. Co istotne, wydarzenia te wywarły zauważalny i długotrwały wpływ na klimat polityczny Bawarii, wzmacniając tam sympatie konserwatywne i tradycjonalistyczne, a w kolejnych latach stały się one również elementem propagandy ukazującej rządy silnej ręki, nie bojące się działać zdecydowanie, a w razie potrzeby również brutalnie, jako oparcie i lek na niepewność w czasach kryzysu. Jest to dobrym przykładem tego, że gdy następują szybkie zmiany i gwałtownie naruszane są tradycyjne struktury społeczne, w których ludzie odnajdywali oparcie, to naturalnie uciekają oni do rozwiązań, które są w stanie zapewnić im stabilność. Ani włoscy faszyści, ani narodowi socjaliści nie kryli swoich postulatów stworzenia państwa totalnego, zapewniającego odgórną strukturę, na którą przenoszona jest odpowiedzialność za utrzymanie wszędzie porządku i bezpieczeństwa za wszelką cenę. Za czym siłą rzeczy idzie prawo do kontroli wszelkich aspektów życia społecznego. Sęk w tym, że w niestabilnych czasach zdezorientowane społeczeństwo postrzega to nie jako wadę, lecz jako zaletę, dobrowolnie oddając swoją wolność w imię bezpieczeństwa. Istotnym punktem idei faszystowskich jest też kult siły i publiczne jego manifestowanie. Na początku lat 20. Włochy są skonfliktowane i wewnętrznie podzielone. Wojsko i policja są bierne wobec rozruchów, a władza jest słaba i nie potrafi odnieść się do problemów. W tym czasie Benito Mussolini kieruje faszystowskie bojówki do pacyfikowania podburzanych przez socjalistów strajkujących robotników w imię zachowania porządku i pokoju wewnętrznego. Zdobywając coraz większe poparcie społeczne, jawi się ludziom jako bohater i ostatecznie siłą przejmuje władzę w państwie, obalając słaby i nieefektywny rząd. Siła i przemoc naprawdę są w stanie fizycznie rozwiązać problem na korzyść silniejszego.
I nie ma się co dziwić, że gdy problem robi się coraz większy, to coraz więcej osób przyjmie każdą formę jego rozwiązania. Choć jak widzieliśmy w XX wieku, monopol na przemoc w rękach nieodpowiednich ludzi, rozwiązując jedne problemy, tworzy jeszcze gorsze. Kolejną ważną kwestią jest istnienie wroga, czego dobrym przykładem były relacje włoskich faszystów z tamtejszym kościołem katolickim. Na początku lat 20., gdy w całej Europie żywo działały środowiska komunistyczne, w ZSRR zaczęły się prześladowania chrześcijan. Opierających się wysyłano do łagrów, burzono kościoły i konfiskowano mienie, a w samych tylko latach 1922-26 w ramach akcji uwalniania klasy robotniczej od wiary zamordowano ponad 1200 księży. W tym samym czasie Mussolini i włoscy faszyści porzucili swój wcześniejszy program, który postulował wprowadzenie świeckiej republiki, na rzecz haseł antykomunistycznych i prokościelnych. Przedstawiają się jako obrońcy chrześcijańskiej Europy i tradycyjnych wartości przed bolszewizmem, pomimo iż sam Mussolini był przedtem jawnym antyklerykałem. Dało im to jednak jawne poparcie ze strony Kościoła i trafiło na podatny grunt wśród religijnych Włochów obawiających się całkowicie realnego zagrożenia, jakim był antyteistyczny komunizm, a papież Pius XI publicznie określa Mussoliniego jako człowieka zesłanego przez opatrzność. Ostatecznie jednak drogi faszyzmu i religii skonfliktowały się w latach 30., gdy państwo zażądało monopolu na wychowanie dzieci w duchu faszystowskim oraz po zbliżeniu Włoch z III Rzeszą. Należy tu też zaznaczyć, że włoski faszyzm programowo nie był w żaden sposób rasistowski, a Żydzi piastowali we Włoszech wysokie stanowiska rządowe, co jednak zmieniło się w roku 1938 pod naciskiem Hitlera. Z kolei niemiecki narodowy socjalizm, pomimo iż wzorowany na włoskim pierwowzorze, to dodał on do niego istotnie odróżniające go elementy, w tym teorię ras i odwiecznego konfliktu Aryjczyków z Semitami. Dodało to kolejne płaszczyzny oddziaływania na społeczeństwo, co widać szczególnie na warstwie demonizacji tzw. wrogów narodu, określanych według kryterium rasowego. Naziści łączyli również kwestie antysemickie z antykomunizmem, uznając marksizm za żydowski spisek mający na celu zniszczenie cywilizacji. I o ile uzasadniony strach przed Związkiem Radzieckim odgrywał tu również istotną rolę, to należy zrozumieć, że posuwało się to znacznie dalej niż obiecywanie ochrony przed jakimś konkretnym, dającym się określić zagrożeniem. Ideologia nazistowska postulowała wszechobecny wpływ knującego przeciw nim Żyda, pozwalając swym wyznawcom wiecznie czuć się zagrożonym, każdy problem zrzucać na Żydów, a każdą akcję przeciw nim nie tylko usprawiedliwiać, ale i traktować jako dobrą w imię wiecznego, nierozwiązywalnego konfliktu i w myśl idei albo my dopadniemy ich, albo oni nas. Dawało to ludziom możliwość nie tylko pozbywania się odpowiedzialności za problemy społeczne, ale i upust do realizowania najgorszych siedzących w każdym z nas prymitywnych odruchów, pozwalających traktować członków obcego plemienia jako szkodniki, które należy wyplenić.
Co istotne, wszystkie wspomniane zjawiska niestety nie były jednostkowym wypadkiem historii, tylko opierają się na mechanizmach społecznych występujących na co dzień w każdym z nas. I o ile perspektywa silnego brutala rozwiązującego za nas problem może budzić niesmak, gdy siedzimy w ciepłym, wygodnym i bezpiecznym domu, to perspektywa ta potrafi szybko się zmienić w warunkach poczucia przerastającego nas zagrożenia. A warto zauważyć, że większość młodych Polaków nie przeżyła jeszcze sytuacji poważnego kryzysu grożącego zawaleniem się wszystkiego, co nam znane, a co za tym idzie, nie możemy być całkiem pewni, jak byśmy się w takiej sytuacji zachowali. Natomiast pierwszym krokiem do tego, by nie powtarzać patologicznych wzorców z przeszłości, jest wiedzieć, jak ludzie, w tym również my, potrafią się zachować w takiej sytuacji. Przykładem w pewien sposób pokrewnego zjawiska na warstwie informacyjnej jest powszechna dziś sytuacja, w której ludzie biernie, a wielu wręcz entuzjastycznie, przekazuje kontrolę nad przepływem informacji korporacjom takim jak Google czy Facebook, dając im właściwie monopol informacyjny i pozwalając na rolę cenzora moderującego, które treści wolno, a których nie wolno nam oglądać. I oczywiście ta sytuacja nie jest tym samym, co omawiane wcześniej wydarzenia historyczne i odbywa się na zupełnie innej płaszczyźnie, ale warto zwrócić uwagę na działające tu pewne podobne mechanizmy. Przesuwanie odpowiedzialności na odgórną strukturę wraz z oddaniem jej całkowitej kontroli w imię zachowania bezpieczeństwa i porządku. Należy przy tym wszystkim zwrócić uwagę na to, że zarówno w przypadku faszyzmu, nazizmu, jak i innych zbrodniczych idei podążali za nimi nie głupi, zmanipulowani ludzie nie potrafiący odróżnić dobra od zła, tylko zwykłe, normalne osoby, takie jak my, poddane odpowiedniej presji w odpowiednich okolicznościach i gotowe oddać wszystko za bezpieczeństwo i porządek oraz naturalnie przyciągane do idei, które pozwalały im czuć się ofiarą wszechobecnych prześladowców i z czystym sumieniem zwalać na nich winę za własne problemy. A jak ktoś kiedyś powiedział, do triumfu zła wystarczy, aby dobry człowiek pozostał obojętny. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to zobacz również inne nasze filmy. A gdyby ktoś chciał nas wesprzeć, to zapraszam na nasz profil na Patronite. Do usłyszenia.